Jak wielu widzów T V G dziewięć dobrze wie, jakiś czas temu zmuszony byłem wybatorzyć sędziego na sali rozpraw. No tam kiedyś ktoś mnie pytał, czy żałuję tego, co zrobiłem. E, trochę powiem, że żałuję. Żałuję, że parę lat wcześniej nie zacząłem tego robić, że nie rozpocząłem batożenia sędziów, urzędasów, którzy stoją na straży tego wrednego postkomunistycznego systemu. Może wtedy by dało się tutaj coś zrobić, coś naprawić. A tak to, to trochę ciężko, już mi się raczej nie chce. Chociaż nie wiem, czy gdybym był na przykład na sprawie Goczyńskiego, czy bym tego nie zrobił. Chociaż raczej pewnie zrobiłbym kupę na sali niż chłostał.